Nasz poród to był już od samego początku traumą. <sighs> Ciężko o tym mówić, bo się nie da naprawdę. Są takie sceny z tego całego, sceny w cudzysłowie oczywiście, tego porodu, że to, co mam przed oczami, widzę dzisiaj, tak jakby to było, no nie wiem, wczoraj, godzinę temu, to nie da się opisać.
To miało być drugie dziecko państwa Kostrzewów. 8 lat temu w tym samym szpitalu pani Agnieszka urodziła córeczkę. Zaplanowano poród siłami natury, a pan Jarosław przez cały czas towarzyszył swojej żonie. O tym, co ich spotkało na sali porodowej, opowiedział nam mąż.
Cały okres tego porodu przebiegał w ten sposób, że lekarz nie przychodził, może raz przyszedł do żony, żeby tam zobaczyć, co się dzieje i stwierdzić, czy jest wszystko ok. Jak żona już naprawdę nie miała sił, tam około godziny 16 doktor przyszedł na salę i tam stanął, popatrzył, no wszystko jest ok, nic się nie dzieje, normalny poród. I żona do niego: panie doktorze, ja bym chciała cesarskie cięcie. No to doktor w tym momencie, odpowiadając do żony ironicznym głosem i z takim, no nie wiem, ruganiem powiedział: no co ty nie wiesz, że się w ciąży zachodzi, trzeba rodzić, a nie ciąć. Zaraz może tutaj pół powiatu, pół szpitala, może księdza zawoła, żeby ci pomogli przy porodzie. I wyszedł z sali. W tym momencie żona do mnie mówi: Jarek, ratuj.
Mijały kolejne godziny porodu. Położna, widząc brak postępów oraz trudności, przygotowała dokumentację potrzebną do skierowania pacjentki na cesarskie cięcie.
Położna już sugerowała nawet dla pana doktora, że wszystko, wszystko, ale wszystko już zrobiła. Podała wszystkie możliwe i dozwolone środki w trakcie porodu, jakie są możliwe. Byliśmy w każdym, no powiedzmy, etapie rodzenia tutaj, i na piłkach, i na tym. Wszystko sugerowała do lekarza. I po prostu nic nie dało mu do myślenia, żeby przeprowadzić to cesarskie cięcie. Około godziny 19, tam 35 czy 30, jak doktor przyszedł i po prostu urodziło się dziecko, całe sine i zaczęła się reanimacja syna. I po tej całej reanimacji, gdzieś około 20 minut, tam doktor powiedział do żony, że nie udało się uratować syna.
Lekarz, który przyjmował ten tragiczny poród, był ordynatorem oddziału położniczego. Po śmierci dziecka poprosił o zawieszenie w obowiązkach. Tego samego wieczoru w szpitalu pojawił się prokurator, który zabezpieczył wszystkie dokumenty i wszczął śledztwo. O wyjaśnienia poprosiliśmy dyrekcję szpitala.
To, co się wydarzyło, to jest wielka tragedia. To jest wielka strata Ja jako prezes zarządu tego szpitala mogę powiedzieć, że wyrażam wielkie ubolewanie z tego powodu, że do takiej tragedii doszło.
To
To był szok dla wszystkich.
dlaczego pan doktor pozwolił, żeby ta kobieta cierpiała? Z relacji ojca wynika, że sam lekarz wiedział o tym, że żona miała bardzo krótkie skurcze, częste, a krótkie, które nigdy nie doprowadzą do szczęśliwego finału i urodzenia dziecka siłami natury. Dlaczego lekarz nie interweniował?
Nie mogę wypowiadać się na temat tego, jak wyglądały skurcze, jak wyglądał przebieg porodu, z tego względu, że dokumentacja medyczna została przekazana do prokuratury, jest przedmiotem analizy, jest przedmiotem prowadzonego śledztwa.
Podobna sytuacja w świebodzińskim szpitalu miała miejsce 3,5 roku temu podczas dyżuru tego samego lekarza. Śledztwo prowadzi prokuratura. Sprawą zajął się także rzecznik odpowiedzialności zawodowej lekarzy.
Lekarzowi zostały postawione zarzuty niewłaściwego postępowania diagnostyczno-leczniczego. Błędnie zinterpretował badanie KTG matki, przez co przeoczył zagrożenie życia płodu. W sumie doszło do obumarcia płodu przed urodzeniem i w związku z tym postawiliśmy panu doktorowi zarzuty.
Jakie wyjaśnienia tutaj złożył pan doktor? Czy on ma sobie cokolwiek do zarzucenia?
Pan doktor w całym postępowaniu nie widział swojego błędu. Twierdzi, że wszystkie czynności wykonał prawidłowo i dlatego nie poczuwa się do winy.
Rodzice, którzy 3,5 roku temu stracili dziecko, nie mogą się z tym pogodzić i cały czas czekają na ukaranie lekarza. Wiadomość o śmierci dziecka państwa Kostrzewów przywróciła najgorsze wspomnienia pani Luizy.
Jak dostałam tę informację, to bardzo mną to wstrząsnęło. Po prostu przez praktycznie kilka dni nie mogłam dojść do siebie. To jakbym jeszcze raz przeżywała to samo, jakbym miała drugi raz pochować własne dziecko. Termin porodu przypadał na 2 listopada 2013 roku. Pojawiłam się w szpitalu w celu wykonania kontrolnego badania KTG, a z racji tego właśnie, że bardzo słabo odczuwałam ruchy, nawet bym powiedziała, że ich nie odczuwałam, pojechaliśmy do szpitala wcześniej niż planowaliśmy. I oczywiście powiedziałam położnej o tym, że ruchów nie czuję. Podłączyła zapis. W czasie zapisu też powiedziałam, że nie czuję, że dalej nie czuję ruchów dziecka i że się bardzo martwię. I położna wówczas właśnie powiedziała, że tuż przed porodem ruchy dziecka słabną, że mam się tym w ogóle nie zamartwiać, że tylko mam obserwować, czy pojawiają się skurcze, a z zapisem mam się udać do dyżurki lekarskiej. No więc poszliśmy. Pan ordynator, który wówczas pełnił dyżur, nie wpuścił nas do środka, nie zaprosił do gabinetu, tylko po prostu przy parapecie, na korytarzu przybił pieczątkę, napisał właśnie, że KTG jest reaktywne i wrócił do dyżurki.
Reaktywne KTG oznacza, że zapis tętna płodu jest prawidłowy, ale w tym przypadku eksperci powołani przez Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej Lekarzy ocenili, że wynik badania KTG był nieprawidłowy. Wskazywał na zagrożenie płodu i lekarz powinien był bezwzględnie zatrzymać kobietę w szpitalu.
Czy lekarz sprawdził, popatrzył na ten zapis badania?
Nie, bo to trwało po prostu sekundy. Trwało sekundy. Po prostu przybił pieczątkę na wyniku badania w karcie ciąży i tyle. I wrócił do dyżurki lekarskiej. A ja wróciłam do domu. Nieświadoma tego, że moje dziecko w tym momencie umiera.
Lekarz, który nie wykonał cesarskiego cięcia, pracuje w zawodzie od 30 lat. W opinii dyrekcji jest doświadczonym położnikiem. Chcieliśmy z nim porozmawiać.
Dzień dobry, panie doktorze. Jestem z telewizji TVN i przygotowuję reportaż.
Ja z wami nie będę rozmawiać.
Ja chciałabym zapytać, dlaczego pan panią Kostrzewę pozbawił godności i szacunku?
Ja z wami nie będę rozmawiać.
Dlaczego pan panią Luizę również tak potraktował? To jest pański sposób działania. Proszę, ja chcę po prostu się dowiedzieć, dlaczego pan tak traktuje te kobiety.
Prokurator prowadzi śledztwo i koniec. Ja nie będę odpowiadał na te pytania.
Ale rzecznik odpowiedzialności zawodowej też przedstawił.
Ja będę się przed rzecznikiem tłumaczył i przed wszystkimi. Przed wszystkimi instytucjami, które są do tego adekwatne.
Dlaczego pan nie słuchał tej kobiety?
No, powiedziałem, telewizja nie jest do wytłumaczenia takich rzeczy. Jest rzecznik odpowiedzialności, jest prokurator, jest sąd, także przed takimi instytucjami będę odpowiadał. Dziękuję.
W programie Na żywo, który zrealizowaliśmy w Świebodzinie, wystąpiła pani Agnieszka Kostrzewa. Zdecydowała się sama opowiedzieć o tym, jak potraktował ją ten lekarz.
Jak pan ją traktował?
On w ogóle tak jakby mi nie było tam, tak jakby nie było porodu, tak jakby mi nie było. To jest po prostu dla mnie szok. Ja przychodzę do szpitala po to, żeby czuć się bezpiecznie. Nie po to, żeby po prostu być potraktowanym tak, jak ja zostałam.
Czy państwo sobie już poradzili ze stratą?
Nie.
Nie.
To po prostu ta rana zostanie do końca życia.
Coś okropnego.
Tego się nie da opisać, w jaki sposób po prostu ten lekarz nam zniszczył życie i mojej córce, która przeżyła to po prostu strasznie.
Czekała na braciszka.
Czekała na brata, my na syna.
Tym bardziej, że wszystko było z dzieckiem dobrze.
Tym bardziej, że całą ciążę przechodziłam idealnie, po prostu książkowo.
Ryszard Frankowicz jest ginekologiem położnikiem z wieloletnim stażem. Po przeanalizowaniu dokumentacji przebiegu porodu dziecka państwa Kostrzewów nie ma żadnych wątpliwości, że to lekarz zawiódł. W momencie, kiedy podano rodzącej oksytocynę, która miała przyspieszyć akcję porodową, płód powinien być szczególnie monitorowany. Jest to obowiązek, ponieważ od tego momentu poród nie jest już fizjologiczny.
Od podania oksytocyny Gdyby załączono aparaturę KTG na stałe, najpewniej wykryto by zaburzenia przepływu pępowinowego krwi, dyskomfort płodu, który postępował i zdecydowano by o wykonaniu cięcia cesarskiego z uwagi na zagrażające niedotlenienie lub dyskomfort wewnątrzmaciczny płodu. Stąd nie chodziło o prośbę rodzącej: panie ordynatorze, niech pan nie wykona cięcie cesarskie. To był jego obligatoryjny obowiązek, któremu nie sprostał.
Każdy poród odbywać się powinien z szacunkiem, empatią do pacjentki, do rodzącej. Czy was to spotkało na tej sali?
Nie mieliśmy naprawdę ani razu uśmiechu na twarzy w trakcie porodu. Naprawdę walczyliśmy, po prostu to była walka. Nasz poród to była po prostu walka. Przez 14 godzin toczyliśmy walkę.
Co zawiodło? Niedbalstwo, rutyna, brak takiej
Brak współpracy pomiędzy położną a ordynatorem. Mniej chodzi o sprzęt, chociaż on jest niezbędny, ale chodzi właśnie o tą daną niestety niewielkiej liczbie osób wrażliwość, której nie uzyskuje się z chwilą otrzymania dyplomu lub uzyskania kolejnych stopni specjalizacji.